Drugie powiatowe obchody Święta Konstytucji trzeciego maja odbyły się w tym roku w Boniewie. Jego organizatorami byli Samorząd Powiatu Włocławskiego, Samorząd Gminy Boniewo oraz Stowarzyszenie Osób i Rodzin Osób Niepełnosprawnych oraz Rodzin Patologicznych w Boniewie. Stowarzyszenie aktywnie włącza się, w zasadzie bez Was to nie ma najważniejszych inicjatyw tutaj w tym regionie.
Staramy się jak możemy. Od trzynastu lat już działamy na terenie naszej gminy. Wiadomo, początki były trudne. Z roku na rok idzie nam coraz lepiej. W tym roku dzięki tutaj starostwu i gminie Boniewo udało nam się zorganizować te obchody Konstytucji trzeciego maja i mam nadzieję, że takich inicjatyw będzie coraz więcej i będą coraz większe.
Obok akcentów patriotycznych nie zabrakło występów artystycznych. W nowo wybudowanej hali sportowej wystąpiła Halina Kunicka. Panie starosto, to chyba serce jednak rośnie, prawda? Widzieć, że kolejna gmina tak się rozwija.
Jestem bardzo dumny. Tak się składa, że to jest mój okręg wyborczy i, i, i z perspektywy czasu, no jednak mimo wszystko bliższa zawsze koszula ciału. Gmina Choceń, gmina Boniewo, gdzie jest mój okręg wyborczy i tak patrzę na tą halę i mogę powiedzieć, mała gmina, a jak pięknie jest tutaj w tej hali i w tym otoczeniu, w którym jesteśmy. Ja chciałbym w tej chwili podziękować gospodarzom tej gminy, mieszkańcom tej gminy i pozdrowić. Zawsze tu się czułem dobrze, ale w tej chwili to, co zobaczyłem, tą halę przerasta, przerasta nawet moje wyobrażenia. Sądzę, że mieszkańcy, jak zobaczą, nawet z Włocławka, sądzę, że będą w jakiś sposób zazdrościli. Ale mogę powiedzieć tak, gdzie są gospodarni ludzie, gdzie są ludzie, którzy budują, a nie burzą, z tego są efekty. Życzę, żeby w tej gminie te efekty były i żeby rzeczywiście ta gmina była mała, ale gospodarna i piękna.
Panie pośle, pan zawsze podkreśla, że mała ojczyzna jest najważniejsza.
Najważniejsza. Tak, szanowni państwo, dzisiaj właśnie jesteśmy w takiej typowej małej ojczyźnie, w bardzo małej gminie, ale za to niezwykle klimatycznej i pięknej gminie Boniewo. E, Dzisiaj obchodzimy, można powiedzieć, takie powiatowe święto Konstytucji trzeciego maja, bo tak właśnie się składa, że powiat włocławski zawsze w jakiejś gminie stara się takie obchody organizować. W maju mamy właśnie w gminie Boniewo, natomiast w listopadzie uczestniczyliśmy w, podobnej, w podobnych uroczystościach, też zakończonych pięknym koncertem Edyty Geppert. Z tego co pamiętam, była to gmina Chodecz. Przy okazji, jak Państwo widzą, jesteśmy w nowo, za chwilę nowo oddanej hali w gminie Boniewo, niezwykle pięknej, wybudowanej też z dużym udziałem środków unijnych. Jest to chyba, z tego co wiem, pierwsza, pierwszy tego typu obiekt w gminie. No i myślę, że powinniśmy się wszyscy cieszyć, że właśnie e, taka hala będzie służyła dobrze mieszkańcom gminy, a gminy, a przede wszystkim młodzieży, która tutaj się uczy w szkole podstawowej i w gimnazjum.
Mówi się, że najmniejsza, najbiedniejsza gmina, ona jest najpiękniejsza. Jak to się robi?
No nie wiem, jak się robi, ale mogę tylko ca- już cały czas zaczynam dziękować, dziękowałem, będę dziękował swoim mieszkańcom, bo oni tworzą tą gminę. Ja tylko tu troszeczkę pomagam, a w zasadzie to jest sukces nas wszystkich, wszystkich mieszkańców. Udało nam się rzeczywiście ten piękny obiekt wybudować i z tego się bardzo dziś cieszymy. Dzisiaj e, zaprosiliśmy wszystkich gości z powiatu, żebyśmy wspólnie mogli tutaj świętować. Przede wszystkim e, no, e, była przed chwilą msza za tych, którzy tu pracowali w powiecie i w gminie i tutaj e, przysłużyli się dla dobra wspólnego. No a w tej chwili no, będziemy rzeczywiście się cieszyć majowy, majowymi świętami e, przy e, repertuarze naszej gwiazdy Haliny Kunickiej. No w pięknym, wydaje mi się, troszkę będę nieskromny, ale obiekcie, który no tak naprawdę dzisiaj przeżywa swoją premierę.
Koncert Haliny Kunickiej przyciągnął do hali sportowej w Boniewie wielu mieszkańców powiatu. Artystka wykonała swoje najbardziej znane przeboje. Publiczność entuzjastycznie reagowała na takie utwory jak Lato, lato czeka, Od nocy do nocy, To były piękne dni.
Światu temu się przyglądam nie od dziś i od dawna mnie zaprząta jedna myśl. Widząc ludzi, którzy biegną w kółko za szczęściem swym, zawsze chcę to zdanie jedno, zawsze chcę to zdanie jedno szepnąć im. Ludzie, ludzie, jak wy źle patrzycie, że swojego szczęścia nie widzicie, bo nie to jest ważne, przyjacielu, czy ci uda się dosięgnąć celu, to się liczy i jest ważne to, że się było w drodze, że się było w drodze, że się było w drodze, że się pięknie szło. Witam Państwa, witam Państwa w tym pięknym miejscu. W drodze być, przy czym jest to Zła heca, gdy waszym tropem gnam. Patrząc, jaki cel przyświeca, patrząc, jaki cel przyświeca w życiu wam. Ludzie, ludzie, jak wy źle patrzycie, że piękniejszych celów nie widzicie. Bo nie to jest ważne, przyjacielu, czy ci uda się dosięgnąć celu, to się liczy i jest ważne to, że się było w drodze, że się było w drodze, że się było w drodze, że się pięknie szło. Poszłabym przez świat pod tą samą gwiazdą, popłynęłabym z prądem i pod prąd, powtórzyłabym swe zwycięstwo każde i swój każdy błąd, i swój każdy błąd. I cóż, i co jeszcze bym robiła? Śpiewała.
Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.